Okej, jest za 25 siódma. Czas wyjeżdżać. Trochę to trwało, zanim udało się dzieciaki
Zaryzykujemy, zobaczymy, jaki będzie efekt zainteresowania klientów.
schować. Daisy? Daisy się trzymała rękami i nogami drapaka.
Jeżeli będzie i szybko się sprzeda, postaramy się następne egzemplarze gdzieś szukać na rynku.
Felix się schował pod łóżkiem, a Siksa chciała wejść na Daisy. Nie chcesz jechać? Te dwa małe w dużym. O, zmywarka się skończyła, to mogę jechać.
Możemy również zamknąć.
Dwa małe jadą, znaczy dwa wariaty jadą razem w tym dużym transporterze, a w tym normalnym babuszka sama, bo babuszka potrzebuje święty spokój. Także, dobra, rzeczy już prawie zanoszone, została tylko żywnościówka i biorę laptopa. Jeśli mi się coś uda, to nagram coś dla Was w Polsce, bo już w końcu tam mam normalny internet. Także lecim na Szczecin. No i kocury siedzą. Fanix, gdzie jest Siksik? On tam się schowała, a Daisy zawsze tam jedzie. W rogu ja sobie ją potem tutaj o, żebym widziała, co robi. I tu. Najgorsze jest to, że ja mam siedzenie w skórach i one muszę mieć zblokowane właśnie tym siedzeniem Feliksa, żeby on mi nie latał na boki. Także ruszamy. 1000, jak 500 metrów do domu <laughs> na Frankfurter Straße. Krępa. Ile? Zaraz wam powiem, ile kilometrów.
Rozpoczęcie prowadzenia.
1027 kilometrów. 5:18 będę. Teoretycznie, ale z postojami to pewnie koło 6. Także lecimy. Jak na razie do tyłu. I jest 18:48. A, pokazuje mi, że nie mam pasa zapiętego, więc muszę się zapiąć. Zobaczcie, jaki mam cute odświeżacz w kształcie kota. Dobra, jadę. Jestem w mojej ulubionej miejscowości, Dreigleichen. To są trzy wzgórza i na tych wzgórzach są te zamki. Tutaj wam pokażę teraz z tej strony. O, a trzeci był albo będzie gdzieś. Czemu tam? Gdzieś tam jest trzeci. A, o tam daleko, ale nie widzicie, bo ja jestem za mała. Za krzakami się schował. I jaka to była historia?
Trzech braci.
A i to było coś tam, że trzech braci było i każdy miał swój zamek?
Mhm.
Czy co? Ale ty się dużo odzywasz. <laughs> No i zostało mi jedyne 783 kilometry.
Gli? Glizducha? A jak tam twoja droga? Jak się jedzie? Może być? Co powiesz? No co? Co moja glizduśka powie? W więzieniu siedzisz za kratami, co nie, mój nosek? Mój nosek, mój nosek, jak cię chcę potulić. Potulić do panci, no. Co? Felix tam chilluje. Co ty tam mielisz, Siksa? Ne? Co tam <laughs> wąsy ci wychodzą? Wąsy ci wychodzą, ty żabojadu. Mój żabojadu. No mój, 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 mój. Najpiękniejszy kot na świecie, o. Kot ziewa. Idzie spać, ja sobie tam coś z tamtej torby wyciągnę dobrego do piciu i mogę jechać dalej. Schowaj zęba. Ząb ci wystaje. Schowaj. <laughs> Siekacz ci wystaje, glizda. Dobra, lecimy dalej.
I never really know what's going on.
Do domu zostało 12 kilometrów i ja jestem już w Lęborku.
Zjedź drugim zjazdem.
Już coraz bliżej domu.
Teraz zjedź z rondem.
No dobra. Tam się coś jara. Kupiec. Rano tutaj przyjadę. Znaczy się... Jak się przeszło? Jest godzina 3:51. 4:09 będę w domu. Dajcie znać, czy ktoś był w Lęborku.
Po 300 metrach zjedź z ronda trzecim zjazdem.
O, ja lecę na kawę do taty. Witajcie kochani, już tutaj kolejnego dnia, jest 13:13. Ja nie wyglądam, chyba spałam z godzinkę. Muszę wziąć koniecznie prysznic, ale to jak wrócę, jadę teraz do miasta, bo muszę kupić pamiątki. No i jutro jest Dzień Matki, więc coś na Dzień Matki, jakieś prezenty. No i też tata jutro wyprawia urodziny, będzie grill urodzinowy. Ja mam już dla niego prezent, jak widzieliście tam koszulkę z Adidasa, ale no może kupię coś tam, wiecie, na tego grilla sobie dobrego. Renatka tam coś ma przygotowane dla nas, jak będę w domu. I Renatka wróci, bo pojechała z drugą siostrą do Łeby, więc co?
A, stoję w korku. No więc pokażę, co tam jest. A teraz bateria mi miga i nie wzięłam drugiej, została w domu z laptopem. Giga mam podkrążone oczy, szkoda, że nie wzięłam płatków pod oczy. I dorysowałam sobie rzęsy, żeby mieć jakiś wyraz twarzy przynajmniej. I piękna pogoda, zobaczcie, możecie przez ten dach zobaczyć. 28 stopni aktualnie mi pokazuje. Także dobra, jadę do Kauflandu i później wam pokażę, co kupiłam. Matko, ale jest tu upał. Uwaga, będę pokazywać alkohol. Kupiłam sobie zimne piwko z lodówki. O, więc nie widzicie, bo mi się obiektyw do końca nie otworzył. Szybkie zakupy. Obskoczyłam Kaufland, sklep z tymi. No, chodź tutaj. Z pamiątkami na chrzest, czy wy to zobaczycie? Tak wam muszę pokazać. Musiałam wziąć dwie takie same, bo nic nie było tutaj w tym sklepie. Dwie identyczne dla mnie i siostra mnie też prosiła, żebym jej wzięła. Kupiłam też jakieś kwiatki. W ogóle w tym Kauflandzie to oszukuję, bo inna cena była na regale, inna cena na Paragonie za takie róże w doniczce wzięłam dla matek na Dzień Matki. No i tam też w Niemczech w sumie wam nie pokazywałam zakupów, ale tam kupiłam taką dużą czekoladę. No i to będzie na jutro na Dzień Matki. I teraz jak przyjadę, to muszę jeszcze tacie dać ten prezent na jego dzisiejsze urodziny i w ogóle jest 14:09, a chrzciny są na 18:00, ale kawał trzeba też jechać, więc ja o 17:00 powinnam być gotowa. Więc będę miała bardzo mało czasu na prysznic, przecież ja jeszcze się nie myłam po podróży, zobaczcie moje włosy. Nie cierpię takich, wiecie co, jak całą noc jadę, całą noc nie śpię i potem trzeba się szybko gdzieś szykować i wiecie, co z tego, że zrobię makijaż, jak widać po oczach, że całą noc nie spałam. Gdzieś tam płatki hydrożelowe kupiłam, takie pod oczy, no ale i tak już przecież nie zdążę ich nawet pewnie. Chociaż może póki będę suszyć włosy, to może je nałożę, może mi się trochę tutaj te pod oczami zniwelują. A, i no i zabieram tatę, mamę i Renatkę. Także ja z Renatą i z mamą będziemy siedziały z tyłu. To może sobie weźmiemy coś na drogę, żeby wiecie, te 40 minut czy tam ileś będzie się jechało, nie umrzeć. Chociaż nie, wiecie, jak samochód jest odpalony, to jest włączona klima, a teraz ja stoję, jeszcze ten dach, wiecie, ja mam szklany, to chyba podwójnie przez niego grzeje. No ale dobra, samochód trzeba umyć, bo po tej podróży jest naprawdę giga brudny. No i lecę do domu, w sumie chyba holu nawet nie zdążę wam nagrać, ale za wiele też nie kupiłam z tego względu, że się nie opłaca, no bo zobaczcie, dzisiaj jest godzina 14, póki dojadę do domu, póki się wykąpię, to już trzeba jechać tam na imprezę. W kościele jest na 18, no to pewnie jakiś tam obiad, czy w sumie można to już nazwać kolacja, będzie o godzinie 19.
Pewnie posiedzimy jakoś tam, nie wiem, 22, 23 i do domu, do spania. A jutro mój tata właśnie robi tego grilla urodzinowego, więc też nie potrzebuję nic takiego do jedzenia czy tam do picia. A w poniedziałek rano właśnie muszę pojechać do Słupska. Nie, nie, nie do Słupska, do... Tak, do Słupska. Do Słupska. Jadę... Wali mi tutaj tym kablem. Oddać auto właśnie na serwis, dlatego przyjechaliśmy małym, bo mam chyba 15 dni do serwisu. Także właśnie też nie robiłam dużych zakupów na wyjazd, no bo nie byłoby ci się gdzie zapakować. Wiecie, tutaj z tyłu koty, plus moja walizka i tu już jest zapakowana, tam do bagażnika to wiadomo też, ja się w walizkę nie zmieszczę, więc jakieś tam, no, jakieś tam rzeczy, które biorę, wiecie, buty, coś tam, coś tam, karma dla kotów, to co widzieliście w poprzednim filmie, no i samochód załadowany. W zasadzie ja kupiłam tylko takie rzeczy na drogę, jakieś tam picie, chrupki jakieś i no i w sumie te czekolady na Dzień Matki. No i to w sumie na tyle. Dobra, kochani, ja się z wami żegnam już chyba w tym vlogu. Może wam coś będę tam z Renatką nagrywać, może coś tam na chrzcinach, no ale to już pewnie zobaczycie w kolejnym filmie, żeby on nie był zbyt długi. I poza tym muszę się ogarnąć z twarzy, bo nie wyglądam. Także trzymajcie się cieplutko. Ja się z wami żegnam. Jadę do domu, szykować się na chrzciny, a my widzimy się w kolejnym filmie. Buziaczki, pa pa.